Cześć. Dzisiaj unboxing. Powinien przyjść scyzoryk Victorinox. Przesyłka aż z Niemiec. Jest i on. O, co dziwne. Zamawiałem czerwony Selidor, a dostałem przeźroczysty. No, ale się cieszę, bo te są droższe. To jest Climber 1 3703 TB1. Nówka sztuka, nieśmigany. W moim najmniej ulubionym blisztrze, do którego ciężko się dobrać. Ale będziemy walczyć zaraz. No to robimy unboxing. Boję się tak otwierać, bo można przejechać po tych okładkach. No i wiadomo, człowiek sobie zrobi później problem. Ale chyba jest dobrze. Proszę, tak się prezentuje. Wersja półprzeźroczysta. Oryginał. Powiem Wam, że jest bardzo ładny. Nie mam jeszcze w tej wersji scyzoryka. Pensetka. Bardzo ładnie wygląda. Czy ta wersja ma dziurkę? Także ma dziurkę na szpilkę. Świetnie. Jestem bardzo zadowolony. Co mogę Wam poradzić, gdy zamawiacie z Amazona? Zamawiajcie z dostawą kurierską, macie wtedy na drugi dzień. Jeżeli zamawiacie do paczkomatu, no niestety trzeba czasem poczekać nawet 3 dni. To na razie tyle. Trzymajcie się, hej!